Cześć, witam Was w kolejnym vlogu wędkarskim. Właśnie jadę pod Oleśnicę do Słodkiej Rybki na komercję, na spining. Zobaczymy, co będzie. Dlatego zapraszam Was do oglądania vloga. Zapraszam Was do tego, abyście subskrybowali i lajkowali mój kanał, jeśli Wam się podoba. No i widzimy się na miejscu. Jedzie ze mną Piotrek, którego, po którego właśnie teraz jadę. Mam nadzieję, że z Piotrkiem coś dzisiaj połowimy. Zapraszam do oglądania. Wybraliśmy się dzisiaj z Piotrkiem na ryby, do Słodkiej Rybki. E, tak sobie tutaj chodzimy wzdłuż stawu. Przed chwilą właśnie udało mi się pobić rekord życiowy szczupaka sześćdziesiąt cztery centymetry. Ale no niestety nie nagrałem wam holu, e, gdyż e, GoPro mi nie zadziałało. Ale powiem wam, że Piotrek nagrał, jak wypuszczamy, no i mam zdjęcie, więc pokażę wam. Pierwszy raz jestem na tym stawie. E, nigdy tu nie byłem. E, dosyć interesujący staw. Jest kilka stawów. E, oczywiście. Mm, mm, nie wszystkie są przeznaczone do spinningu. Mm, niektóre jak najbardziej, inne nie. E, więc e, zobaczymy, co będzie. Na pewno jeden szczupaczek sześćdziesiąt cztery centymetry. Zobaczycie na zdjęciu i jak wypuszczam go do wody. Niestety sam hol się nie nagrał. No, no ale zawsze szczupak. Drugi.
No nie wiem, czy on ma czterdzieści, wiesz?
Już idę.
A co, co, co film kręcisz?
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To... O. To tak, taki o.
No, biedny.
Biedny.
Dał się złapać w bambuku.
Ale go zmierzę tak z ciekawości.
No dobra.
Czy ma czterdzieści pięć?
Chyba nie będzie miał.
No chyba nie.
To ja wykorzystam ten moment i pod, podejdę cię.
Ty, ale gdzie ja dałem miarkę?
Nie wiem.
Chyba tu.
W międzyczasie szukanie miarki.
Ej, proszę pana, już panu. Uuu, czterdzieści trzy.
czterdzieści trzy. No.
No takie czterdzieści trzy i dwa milimetry.
Aha, no dobra, tak mi będzie. Teraz go wypuszczasz, nie?
No tak jeszcze sobie swoim telefonikiem walnę.
Także dwa szczupaki są. No.
Dobra. Dawaj, poje, pojechali, kurde. Pyk.
Także jak można było zauważyć, mamy już dwa szczupaki. Ja mam szczupaka sześćdziesiąt cztery, Piotrek ma czterdzieści trzy. Więc e, na pewno wyjazd będzie udany, bo już po jednej rybie jest, więc e, warto było tutaj przyjechać do tej słodkiej rybki pod Oleśnicę. Zachęcam Was do udziału, zabawy.
Kurde, dobra ja.